A jak Polska wypada na tle świata, jeśli chodzi o innowacje i automatyzację? Mówiąc krótko, blado. Spójrzmy na liczby. W Korei Południowej działa ponad 1000 robotów przemysłowych na 10 tysięcy pracowników. To światowy lider. Niemcy 429 robotów na 10 tysięcy osób. Lider Europy. A Polska zaledwie 78 robotów na 10 tysięcy pracowników. To wynik poniżej średniej europejskiej i światowej. Żeby lepiej to poczuć, zróbmy proste porównanie. Korea ma 13 razy więcej robotów niż Polska. Niemcy ponad 5 razy więcej. To nie jest drobna różnica, to przepaść. Przepaść w tempie, skali i jakości przemysłowej transformacji. Ale automatyzacja to nie tylko roboty na halach. To cały ekosystem, centra danych, inżynierowie, startupy i kapitał na badania. I tutaj Polska też zostaje w tyle. Wydatki na badania i rozwój w 2023 w Polsce wyniosły około 1,5% PKB. Dla porównania Niemcy inwestują ponad 3%, a Korea Południowa blisko 5% PKB. I to właśnie tam rodzą się przełomowe technologie, nowe patenty i globalne firmy technologiczne. Można